Siemanko, z tej strony Artur o poranku. Ja mam swoją kawusię i was zapraszam na omówienie moich półtorej godziny w patchu półtorej w Cyberpunku 2077. Jeżeli chcecie usłyszeć więcej o Cyberpunku, co mam do powiedzenia na temat tej gry, to zapraszam do osobnego filmu, gdzie po 60 godzinach, po pół roku prawie grania, wypowiadam się, to nie jest recenzja, wypowiadam się na temat Cyberpunka, co mi pasuje, co mi nie pasuje. Tak, to nie jest recenzja, to jest taka bardziej pogadanka, wrażeniówka, że tak powiem. <clears throat> Ale tutaj chcę omówić patch półtorej, który według plotek miał być soft launchem, miał być resetem, miał być tym, co mieliśmy dostać 15 miesięcy temu, miał być tym wszystkim dobrym i tym wszystkim fajnym. A jak się okazało, za chwilę sobie do tego przejdziemy. Tak więc za Eurogamerem, gdzie link jest w opisie, czytamy sobie artykuł i komentujemy na te wszystkie rewelacje. Tak więc co dostaliśmy w patchu półtorej do Cyberpunka? Nowe drzewko umiejętności, które podobno wprowadza całkiem nowy balans, nowe zasady, fair play i grania na nowe sposoby. Ja tego nie odczułem po półtorej godzinie grania, ale zakładam, że po prostu grałem za krótko i granie w to dłużej, czego nie zrobię, co będzie w podsumowaniu, i granie dłużej w tę grę pewnie by było, pewnie dałoby mi większy kontekst, ale ja po prostu, gra zmusza nas do rozdania wszystkich punktów naszych umiejętności, ponieważ mamy nowe drzewko, no to to jest zrozumiałe, trochę zrozumiałe, trochę upierdliwe, ale rozdałem je tak mniej więcej, spędziłem nad tym 3 minuty, żeby je rozdać, te wszystkie moje punkty, a mam 31 level, więc tam tych punktów miałem dość sporo i to nie zmieniła się moja percepcja grania z tych sprzed 60 godzin, więc nie wiem, na ile te poważne są te zmiany, ale no ja tego nie odczułem aż tak, ale ja to zwalam na to, że na ten fakt, że grałem po prostu za krótko. Kolejną większą zmianą było dodanie inteligencji dla przechodniów, ponieważ poprzedni przechodniowie mieli swoje proste rutyny, praktycznie kręcili się w kółko, praktycznie znikali za naszymi plecami, nie reagowali za mocno na nas, samochody też nie reagowały za mocno na nas, znaczy ruch uliczny. Nic się praktycznie nie działo. Przechodniowie byli jakimś tłem totalnym. Absolutnie mogło ich nie być. I ich nie było, bo ich jest mało, dalej jest ich mało. Ale teraz podobno, teraz mają się zachowywać lepiej, mają uciekać, niektórzy mają mieć broń i się bronić. Ruch uliczny ma reagować na nasze akcje, mają być takie paniczne ucieczki jak w GTA, czyli nie wiem, zaczynamy strzelać do kierowcy, a on po prostu odjeżdża, czy traci przytomność, czy próbuje uciec. Po prostu mają ludzie uciekać i reagować na nasze działania. Sprawdziłem to, po prostu zapisałem sobie grę, wyszedłem z bronią, zacząłem po prostu do wszystkich strzelać i rzeczywiście ludzie uciekali w różne strony, przebiegali przez ulicę, uciekali, chowali się, Wygłaszali, nie wiem, czy to było wcześniej, chyba nie, wygłaszali swoje kwestie, że tam nie chcę umierać, próbuję uciec. Samochody rzeczywiście uciekały w dość randomowy sposób, bo po prostu wyprzedzenie i jazda <laughs> w przód. Nikt nie wyciągnął broni, chociaż zrobiłem rajd po prostu po pół Night City wystrzelałem. NPC, oczywiście, jeżeli śmieszne sytuacje teraz wynikają z tego, <laughs> bo samochody uciekają przed naszym ostrzałem. Przepraszam, jeżeli się nie patrzę wam prosto w oczy, ale mam kamerkę w innym miejscu i się jeszcze nie przyzwyczaiłem. Samochody uciekają przed naszym ostrzałem. Jakby taką randomową ucieczką, czyli wiecie, wyprzedzam i gaz do dechy, żeby uciec i ratować swoje życie. Ludzie też uciekają w różne strony, rozbiegują się, więc miałem taką sytuację kilka razy, że samochody stworzyły karambol, który stworzył kocioł dla tych przechodniów. Przechodnie wbiegali w ten kocioł i umierali, bo ja ich rozstrzeliwałem. No oczywiście później wkroczyła policja, ale wystarczyło się ukryć w rogu gdzieś w ciemnym zaułku, gdzie oni nie dochodzą, albo na piętrowym parkingu i po prostu wszystkie 5 gwiazdek, czy tam 4 gwiazdki, które miałem, zleciały. Ale tak, to jest lepsze. Może lepsze, nie idealne, ale w końcu zachowują się jakkolwiek. To jest oczywiście plusem. Z mniejszych zmian, oczywiście zmian w patchu, bo jeszcze dostaliśmy chyba 3 DLC. Z mniejszych zmian jeszcze dostaliśmy wyciszanie SMS-ów, co jest spoko, bo to było wkurzające strasznie, że cały czas ktoś do ciebie dzwonił, albo mamy zaznaczoną misję na mapie, idziemy na tą misję i podchodząc do tej misji dzwoni do ciebie ktoś, kto ci ją zleca, chociaż ty już masz ją na mapie, żeby dać ci kontekst, ale to było wkurzające, można wyciszać SMS-y, jakieś dodatkowe scenki romansowe, neonowe koła dla motocykli, wow! Znaczy wygląda to spoko, ale mech, totalnie, totalnie mech. Możemy odrzucać połączenia telefoniczne, brawo, po 15 miesiącach. Co my tu jeszcze mamy? Samochody i motocykle są cięższe i mają działające zawieszenie. Dotyczy to również samochodów kierowanych przez NPC. I tu chciałbym się zatrzymać. Wiem, że to jest pierdoła totalna, ale jak widzicie, skupiam się na pierdołach, bo muszę się na czymś skupić. Samochody rzeczywiście działają o wiele lepiej. Mamy symulację ABS-u, mamy symulację zawieszenia, mamy symulację skrzyni biegów, gdzie świetną i tutaj też, dobra, gdzie świetnym dodatkiem, i tutaj też go zahaczę, jest DualSense. Na innych konsolach, na innych platformach tego nie doświadczycie, ale DualSense jest świetnie zrobiony, przynajmniej tyle, ile grałem. Jest jakkolwiek, dobra, jest jakkolwiek zrobiony, ale dla mnie to świetnie działa, bo uwielbiam DualSense'a i uwielbiam po prostu to uczucie, które mam pod palcami. I Próbowałem kilka różnych samochodów, żeby to sprawdzić i rzeczywiście te samochody inaczej działają. W sensie, wydaje mi się to troszkę randomowe, nie znam się aż tyle na samochodach, ale czuć zmiany biegów pod palcami, czuć inny opór na pedale gazu, inne przełożenie. Czuć to wszystko i to jest super. <laughs> I to jest fajne. Tak samo z brońmi. Strzelba odbija po prostu nam palec, odbija nam palec bardzo mocno. Karabinki mniej, ale odbijając ten palec, jakby musiałem na nowo się przyzwyczaić do strzelania, bo ten palec, odbijany palec sprawiał, że byłem mniej celny i się inaczej strzelało. Oczywiście po 15 minutach się już przyzwyczaiłem, ale jest to świetne. Jakby dociąganie celownika do oczu też ma pewien opór. Tutaj mamy też opory, jeżdżenie na motorach mamy opory. DualSense wyszedł świetnie tutaj i mówię to tylko dlatego, że bardzo mało gier wykorzystuje DualSense'a, a moim zdaniem jest to naprawdę zajebista opcja. I cieszę się, że to zostało dodane, bo grało mi się o wiele, o wiele bardziej imersyjnie i przyjemniej. Ale dodali też dźwięki wydawane z pada, które oczywiście możemy wyłączyć w opcjach, ale są bardzo wkurzające, więc to jest na plus. To jest naprawdę na plus. Co jeszcze dodali? Suwak zmiany czasu, bo nie było. Mogliśmy sobie tylko dodać godziny. Usprawnienia w sklepie dodali nowe celowniki optyczne, nowe brońki. W chyba jednym ze sklepów, albo we wszystkich sklepach, chyba jednym ze sklepów z brońmi zmienia się asortyment co jakiś czas. No i widzicie, to są takie rzeczy. I największa zmiana, jaka weszła, to zmiany next-genowe. W końcu mamy 4K generowane przez grę. Ja grałem na konsoli PlayStation 5 i miałem to takie jakby upscalowane, to nie było czyste 4K. Tam jest też to 4K nie czyste, tylko też jest dynamiczna rozdzielczość. Nie wiem, czy to jest rozdzielczość ta szachownicowa. Nie wiem dokładnie, jak to działa, ale gra wygląda o wiele lepiej, bo jest w 4K. Ale tutaj jest jeden zgrzyt, bo mamy dwa tryby, przynajmniej na PS5, mówię o wersji na PS5, mamy dwa tryby. Mamy tryb wydajnościowy i tryb ray tracing. I w trybie wydajnościowym mamy 60 klatek i te 4K powiedzmy i gra się naprawdę fajnie. Ja już się przyzwyczaiłem do tego 1080p grając te 60 godzin, ale te 4K naprawdę ładnie to wygląda, wszystko jest ostrzejsze, nie ma takiego mydła, wszystko jest ładniejsze i fajnie się gra. Tylko jest jeden problem. Jeżeli przełączymy na ray tracing, to nie zmienia się aż tak dużo w grafice, ponieważ ray trace'owane są tylko bliskie cienie, czyli cienie dawane przez obiekty bardzo blisko. I wygląda to ok, tylko że tracimy 30 klatek i więcej, bo gra nie utrzymuje płynnych 30 klatek, przynajmniej na moje oko. Może Digital Foundry albo teraz jest nowy kanał Energika i Cyca, tak? Który analizuje właśnie gry pod względem technicznym. Mam nadzieję, że tam też to poruszą, ale wydaje mi się, że nie było 30 klatek, że nie było tam pełnych 30 klatek cały czas. Za takie pierdoły, jak właśnie te bliskie cienie raytrace'owane, nie opłaca się włączać tego trybu. A tak to nie zauważycie dużej różnicy. Więc to jest fajne, że jest Next Gen. Fajnie, że właśnie Next Genowo, że wprowadzili ten DualSense na PS5, że mamy te 4K, że ta gra wygląda fajniej, płynniej, ale przez to na przykład mamy zupełnie nowe save'y, mamy, to jest dziwne, jeżeli wczytujemy grę, to mamy wszystkie save'y z poprzednich, a jeżeli zapisujemy, to mamy puste i później możemy jakoś dziwnie wczytywać. Jest pierdzielnik strasznie z save'ami, ale na szczęście udało mi się wczytać tego save'a, który miałem przy samym końcu gry i później po prostu grałem sobie po nowej grze. Oczywiście nie dodano nowej gry plus, więc się dalej nie opłaca. Dalej gra po zakończeniu jest nudna, ale gdzieś musiałem to sprawdzić, więc zrobiłem sobie kilka zleceń i stąd moje wrażenia. No i porozmawiajmy sobie o nowych DLC. W nowym DLC na przykład dostajemy możliwość zakupu mieszkań i zmieniania stylu naszego mieszkania. I powiem wam szczerze, zmieniłem sobie styl mieszkania fajnie. Tylko wiecie, jaki jest problem? Że ja w tym moim mieszkaniu byłem 2 razy w ciągu gry, bo gra mnie do tego zmusiła. Absolutnie nie widziałem jakiejkolwiek potrzeby bycia w tym mieszkaniu, ponieważ co tam miałem? Prawie nic. Komputer, mogłem się przespać, z czego nie korzystałem prawie. Teraz podobno dostajemy jakieś perki za spanie, więc może będziemy częściej tam chodzić. Ale ja byłem w grze 2 razy w swoim mieszkaniu i nie czułem potrzeby, żeby tam chodzić. Nie czułem się jako, że to jest moje mieszkanie, bo tam nic nie było. I przez całą grę mieliśmy to jedno mieszkanie. Może teraz jakby będziemy wynajmować więcej, to bym częściej zawitał, ale nie widziałem potrzeby. Ekwipunek jest współdzielony z samochodami, z tym w mieszkaniu i ze skrytkami, więc nie ma potrzeby tam chodzenia. Więc całe DLC moim zdaniem jest pierdołą, absolutną. Możemy zmieniać wygląd V w każdym lustrze, w sensie jeżeli chodzi o makijaż, włosy i twarz. I to też jest pierdoła, totalna, znaczy pierdoła, no może ktoś chce zmieniać wygląd postaci, ale to jest gra z pierwszej osoby, więc zmieniając wygląd postaci nie widzimy jej praktycznie cały czas. Poza tym mamy loot, który jest absolutnie randomowy. Wybieramy sobie loot nie na podstawie tego, jak fajnie wygląda. Oczywiście to jest gra, powiedzmy, RPG, więc nigdy nie wygląda, prawie nigdy, <laughs> prawie, bo są gry, gdzie chcemy ładnie wyglądać.
Skupiamy się tylko na strzałeczkach. Góra, dół. Czerwona strzałeczka nie zakładamy, zielona zakładamy. I zawsze wyglądamy jak pajac. Teraz możemy zmienić swój wygląd, którego nie widzimy, bo lustra dalej są na przycisk. Żeby przyglądać się w lustrze, musimy przycisnąć przycisk. Nie dodano ray trace'owanych odbić w kałużach, ani nigdzie indziej, więc nie widzimy swojej postaci <laughs> praktycznie nigdy. W końcowych cutscenkach. To nie jest spoiler, po prostu widzimy wtedy tą postać. Więc to jest pierdoła absolutna. I dodano też na przykład pistolet maszynowy Guided Arms Guillotine do kupienia w sklepie Wilsona, jakieś przyrządy celownicze, właśnie te bonusy, no i praktycznie to tyle. I zamykając mój wywód, jak mi się grało w 1,5 godziny w nowego Cyberpunka, było lepiej, <laughs> naprawdę. DualSense zrobił bardzo dużą robotę, te 4K zrobiło też nawet robotę. Ci ludzie na ulicy to jest fajny dodatek, ale dalej oni jak się rozbiegują i się bagują, to wygląda to śmiesznie. I widziałem też dużo zmian, poprawek w questach, więc no nie odczułem aż tak tej zmiany. Dla mnie to jest duża zmiana, ale nie naprawiła praktycznie niczego konkretnego, niczego porządnego. Dostaliśmy mieszkanka, animacje, samochody. Dobra, samochody się... Dobra, jedyna rzecz, która się bardzo mocno poprawiła i która dała mi dużo radochy, to samochody, bo rzeczywiście jeździ się inaczej, z tym DualSense'em jeździ się fajniej. W końcu nie są to mydelniczki i w końcu da się jeździć samochodami, bo jeszcze, z czego nie wspomniano w Eurogamerze w artykule, poszerzono widok z kamery, z kokpitu. W sensie teraz siadając z pierwszej osoby w samochodzie widzimy cokolwiek, bo wcześniej nie widzieliśmy nic praktycznie. Było całe zasłonięte. Te kokpity chyba też są odświeżone i wyglądają trochę lepiej. Ale no i jeździ się i można w końcu jeździć samochodami. Ja całą grę jeździłem motorami, bo to był jedyny środek transportu, którym się dało jeździć. Ale nie weszło nic z plotkowych zmian. Oczywiście opieranie się na plotkach jest debilne, ale nie weszło nic takiego game changerowego. No, oprócz tego 4K, tego szczątkowego ray tracingu, wsparcia dla nowych generacji konsol, wsparcia dla DualSense'a, to są duże rzeczy, okej. Ale nie wiem, spodziewałem się czegoś więcej. Tak się zastanawiałem, dlaczego dodali paczkę DLC, w sensie, że dodali te mieszkania, dodali tę zmianę wyglądu jako paczkę do tego półtorej razem z Next Genem.
I z jednej strony zastanawiałem się, czy nie lepiej by nie było wydać ich osobno, w sensie, że wydajemy sobie, o, tutaj macie DLC, tutaj macie DLC, nie wiem, co 2 miesiące, co miesiąc, takie małe DLC. Z jednej strony byłoby to spoko, bo by podkręciło trochę dalej hype na grę, tak jak było robione z Wiedźminem 3, tam były włoski dla Geralta na przykład jako DLC, albo jeden ciuch dla Triss chyba. Więc to by podkręcało hype, ale ludzie już po poprzednim DLC, gdzie dostaliśmy dwie kurtki, dwie, trzy kurtki, skina dla Silverhanda. Aha, dobra, z tego co widzę, że artykuł jest na szybko pisany, bo ja oglądałem tego streama i czytałem cały changelog. Przypomniało mi się, że jeszcze dodali tryb fotograficzny dla Silverhanda. Dodali jeszcze na przykład takie rzeczy, jak przyglądamy się w lustrze, to czasami widzimy nie siebie, tylko Silverhanda, bo nie będę wam mówić, bo spoilery. I takie małe rzeczy są spoko. I mogli je dodawać w różnych DLC po kolei. Ale zastanowiłem się i raczej by to nie było... Wiem, dlaczego zrobili to w paczce większej. Bo jakbyśmy dostali po kilku miesiącach zmianę wyglądu w lustrze, czyli mamy rzecz, która już jest, tylko że ją dajemy do gry w interakcji, co nie wiem, jak wygląda stan tej gry, ale zakładam, że nie jest aż takim fikołkiem dużym. To by gracze byli wkurzeni, jakby dostali na przykład w osobnym DLC te apartamenty, z którymi też jest jeden problem. W menu wyboru apartamentów nie widzimy, ile mamy pieniędzy. Czyli jeżeli na przykład kupujemy sobie nową tapetę dla naszego apartamentu za 10 tysięcy, to my nie wiemy, ile mamy forsy. Nie jest pokazana, bo to się robi w komputerze, a w komputerze się nie kupowało, więc nie dodali po prostu indykatora, ale wiadomo, to są pierdoły, ja się przyczepiam, bo z racji mojej pracy po prostu się czepiam. Ale dobrze, że dodali to w tej paczce, bo gracze przynajmniej ich zjedli, ale dalej hype plotkowy i tym, na przykład jak wyszła ta plotka, że to ma być ta Samurai Edition, spodziewałem się więcej. Spodziewałem się, jest tutaj dużo, spodziewałem się o wiele więcej. Spodziewałem się zmian na przykład w lucie. Oczywiście są niby jakieś tam zmiany w lucie. Są zmiany takie, że wyeliminowali tą największą, po prostu największy, nie wiem, jak to wyrazić, największą upierdliwość co do rzucania noży, że teraz możemy zbierać te noże, albo automatycznie te noże do nas wracają po 6 sekundach, więc można teraz rzucać nożami. Wcześniej rzuciłeś nożem i go traciłeś, więc nie było sensu tego robić. Teraz jest sens to robić. Więc widzicie, jest wiele takich małych rzeczy, usprawnień, które mogliby dodawać w darmowych patchach po kolei i później dropnąć ten patch next-genowy, ale dalej, tak jak nie podtrzymuję swoje zdanie z filmu o Cyberpunku, do którego zapraszam was serdecznie, że To jest pudrowanie większego problemu. A większym problemem Cyberpunka jest core, o czym mówiłem, którego niestety nie da się zmienić. Gra się lepiej, ale nie mogę dalej powiedzieć, że tak, teraz to jest ten moment, że zagrajcie w Cyberpunka, bo jest super. To jest ten moment, gdzie jeżeli macie konsolę nowej generacji, szczególnie PS5, bo ja grałem na PS5, jeżeli nie graliście wcześniej w Cyberpunka i chcielibyście zagrać, to moim zdaniem lepiej już nie będzie. Jest już okej. Znaczy okej, jest już lepiej. Dalej nie jest dobrze, znaczy ja się dobrze bawiłem, dalej nie jest, ciężko to określić. Dalej to nie jest gra bardzo dobra. Dalej to nie jest nawet gra mocno dobra, ale moim zdaniem nie będzie lepszego momentu, żeby zacząć, jeżeli chcecie. Jeżeli dalej trzeba, bo ja wchodziłem do tego patcha po 60 godzinach grania, więc ja już na Cyberpunka jestem odporny. Ja już nie widzę tych bugów, ja już nie widzę tych głupot, ja już się przyzwyczaiłem do strzelania, przyzwyczaiłem się do hakowania, przyzwyczaiłem się do wszystkich tych rzeczy. Jeżeli się do nich przyzwyczaicie, to gra się fajnie. Ja wracając po prostu poczułem, że grałem w gorszą grę i teraz gram w trochę lepszą, ale wy wchodząc do tego poziomu będziecie mieli poczucie, że gracie w Cyberpunka, gracie w grę średnią. I ja nie jestem w stanie powiedzieć i uważam, że nie da się tego zrobić, żeby ten core jakoś połatać. Musieli, moim zdaniem, najlepsze, co by teraz wyszło, to jakieś dodatki fabularne, na przykład z Jackiem cały rozdział, jakby wszedł. Bo tam na początku, to nie jest spoiler, to jest pierwsza godzina gry. Tam na początku mamy swojego przyjaciela, z którym robimy różne tam akcje i cała nasza przyjaźń jest opisana w przerywniku filmowym, takim ciętym. Jakby to wyszło, to bym dalej wrócił do tej gry. Jeżeli by weszło choćby 2-3 godziny dodatkowego kontentu fabularnego, albo godzina, choćby małe DLC fabularne, to by było super, bo na razie nie mam ochoty wracać do Cyberpunka. Nie mam po co. Chodziłem po ulicy, posprawdzałem te nowe rzeczy, pojeździłem samochodami, bo się fajnie już jeździ samochodami, to przyznaję. Postrzelałem do ludzi, fajnie mi się strzelało, tak jak już mówiłem wcześniej. Zrobiłem kilka misji pobocznych i tyle. I wyłączyłem i dalej nie mam ochoty wrócić. Więc tak jak mówię, no ostatecznie jest to spora zmiana, ale nie jest to zmiana przełomowa. Jest to dużo małych elementów, ale dużo małych elementów dodaje się do gry, która jest już w porządku. Ale ta gra nie jest dalej, jest w stanie, dalej się buguje, dalej mamy dużo pierdół.
które psują tą imersję. Z takich, no już nie mówiłem o zmianach na przykład na mapie, że jest teraz bardziej czytelna, chociaż moim zdaniem nie jest bardziej czytelna, bo mamy na przykład, jeżeli śledzimy do broń, jeżeli damy śledzenie do punktu z bronią, na przykład do sklepu, plus damy śledzenie do misji pobocznej, to misje poboczne teraz mają wszystkie jeden kolor zielony, taki morski zielony, a znaczniki sklepów i znaczniki do sklepów jakby na minimapie mają kolor niebieski na niebieskiej mapie. Więc tego absolutnie nie widać. I jest to mniej czytelne. Oczywiście dodali nowe filtry, które są fajne, które mi się podobają, bo możesz sobie pofiltrować po różnych misjach i nie masz tego naćkane, bo wcześniej było tak naćkane wszystko, teraz masz fajne filtry, możesz sobie je dostosowywać, ale zmniejszyło to widoczność w minimapie. I to są, jakby jest krok do przodu, ale dalej są problemy. Więc tak jak mówię, ostatecznie, bo już ten film trwa za długo. Widzicie, u mnie Cyberpunk wywołuje emocje dość duże. Jeżeli chcecie zagrać Cyberpunka w końcu, to jest to idealny moment, bo lepiej już nie będzie. Moim zdaniem lepiej już nie będzie. Będą takie i widzimy, że nawet patch półtorej, czyli jakby pół gry, bo dwójka to by była druga część, jakby pół gry, to są dalej kosmetyki i to są dalej znaczące, ale kosmetyki. Więc aha, na końcu jeszcze powiem tylko, widzicie, trochę mam nieskładne myśli, ale ten artykuł, który przeczytałem, mało rzeczy tutaj jest zawartych. Podobno poprawiono AI przeciwników walczących i to jest... <laughs> Nie zauważyłem tego. Musiałbym postrzelać więcej, ale dalej miałem przeciwników, którzy biegli po prostu w skrzynkę, albo wystawiali się w głupi sposób na strzelanie, albo stałem po prostu 2-3 metry od nich i dalej mnie szukali. Więc no tutaj ciężko mi powiedzieć, żeby były jakieś dobre zmiany. Tak więc jeżeli chcecie, to zacznijcie. Jeżeli nie, no to moim zdaniem tracicie, bo to jest spoko fabuła, spoko gra, spoko na średnio, ale to nie jest taki, że muszę, jak prawdziwy gracz musi zagrać. Nienawidzę tego stwierdzenia. To nie jest taka gra. Napiszcie mi, czy ściągnęliście nowego patcha do Cyberpunka, czy graliście w Cyberpunka, jakie są wasze wrażenia. Ja się z wami żegnam, na razie i cześć.